Zresztą myślę, pojawia, pojawiają się szeregi różnorakich problemów. No w tej chwili problemem jakby wszędzie, wszędzie jest podkreślany problem ludzi, zatrudniania ludzi, ale powiedz mi, jakie... Jesteś franczyzodawcą. Z jakimi problemami spotykasz się ze strony franczyzobiorców? Z czym, z czym, z czym taki franczyzobiorca dzwoni do ciebie czy pisze, żeby się pożalić? Z czym mają problem ludzie?
A, <laughs> trudne pytanie. E, natomiast y, należy podkreślić, że jakby te problemy oczywiście są.
Mhm.
E, I nie ma się co czarować, prowadzenie każdego biznesu wiąże się z rozwiązywaniem problemów.
Tak, no i z ryzykiem.
Dokładnie, dokładnie.
Jednak.
Każda inwestycja, każdy biznes jest, z, wiąże się z jakimś ryzykiem większym lub mniejszym, tak?
Mhm.
E, natomiast to, co my opracowaliśmy, to, co, to, co wynika z tej wiedzy i z tego doświadczenia, które już zdobyliśmy, to jest chociażby to, że od etapu wdrożenia biznesu, później podczas trwania i działania, każdy franczyzobiorca ma swojego opiekuna, tak? Czy takiego, powiedzmy, ducha, nad, który nad nim czuwa, tak?
Aha, no właśnie. Mhm. Mhm.
Początkowo byłem to ja i bardzo często cały czas jestem to ja u najstarszych franczyzobiorców, natomiast jakby z racji tego, że nasz zespół jako Bike Cafe, jako franczyzodawcy również się rozwija, tak samo jak i cała sieć, to tych ludzi jest coraz więcej, tak?
Mhm.
I teraz e, bardzo często franczy-, potencjalni franczyzobiorcy boją się albo obawiają się tego etapu wdrożenia, tak? Bardzo często są to ludzie, którzy nigdy w życiu nie mieli kon-, żadnego kontaktu z biznesem.
Mhm.
Są często bywa tak, że nie wiedzą, co to jest podatek V A T czy podatek dochodowy, tak? E, oczywiście mają prawo nie wiedzieć, tak? Natomiast chodzi o to, że mm, mamy bardzo fajny system wdrożenia biznesu. Czyli jest to zarówno osoba, która jakby prowadzi za rękę tego franczyzobiorcę od początku i każdego punktu widzenia i z każdej, każdego, każdej sprawy, którą należy załatwić, tak?
Mhm.
Więc em, jeśli dobrze przepracuje franczyzobiorca ze swoim opiekunem e, ten czas wdrożenia biznesu, to potem w przyszłości tych problemów pojawia się zdecydowanie mniej, tak? Jeśli ten czas zostanie, że tak powiem, te rzeczy zostaną załatwione, ale na pół gwizdka, to te problemy się w przyszłości pojawiają, tak?
Tak, to no to. Mhm.
My oczywiście bardzo mocno zwracamy na to uwagę, bo lepiej jest, prawda, przeciwdziałać niż potem leczyć, tak?
No jasne. Mhm.
E, więc to jest jakby pierwsza kwestia związana z twoim pytaniem. Natomiast oczywiście y, pojawiają się problemy, tylko sposób rozliczenia, jaki mamy z naszymi franczyzobiorcami, a jest to sposób prowizyjny, tak? Czyli my od każdego kubka sprzedanego, sprzedanej kawy pobieramy prowizję, tak? Powoduje, że każdy problem mojego franczyzobiorcy jest moim problemem, okay?
Jest twoim. Mhm.
Bo jeśli przykładowo mamy problem techniczny, który blokuje sprzedaż franczyzobiorcy, to jeśli on nie prowadzi sprzedaży, nie sprzedaje kawy, to ja też nie zarabiam.
Mhm.
Okay? Czyli robię wszystko, co jest w mojej mocy, żeby mu pomóc, żeby jak najszybciej wrócił do pracy.
No tak. No jesteście od siebie zależni. Bardzo mocno.
Dokładnie. I to jest też coś, co uważam bardzo często odróżnia nas od innych franczyzodawców.
Mhm.
Oczywiście nie od wszystkich, tak? Ale bardzo często franczyzodawcy ustalają jeden, jeden poziom opłaty miesięcznej.
Mhm.
I w gruncie rzeczy trochę ma w nosie to, czy ten franczyzobiorca zarabia, czy też nie. Tak? A nie do końca uważam, jest to fair.
No tak, ma to, ma, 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 ma to, ma to oddać i tyle. Mhm.
Otóż to. Więc y, te problemy są, ale my pomagamy je rozwiązać.
Czego byś na pewno nie zrobił jako franczyzodawca? Czego byś, tak, czego byś nie ustalił, gdzie na przykład widzisz, jakby oczywiście nie podajemy nazw i jakby nawet, nawet nie próbujemy się tam domyślać, o co chodzi, ale jakbyś, nie wiem, miał wyliczyć jakieś kilka grzechów głównych według ciebie franczyzodawców, z którymi jakby miałeś do czynienia do tej pory, które na przykład mogą, no nie wiem, w jakiś sposób źle wpływać na rynek franczyzy, tak, w jakiś sposób go kaleczyć.
Czego bym nie zrobił?
Wiesz, o co mi chodzi, o takie jakby...
Okej. Chyba tak, chyba wiem.
Mhm, <laughs> okej.
Znaczy, wiesz co, <laughs> to jest też znaczy, podchwytliwe pytanie, natomiast jakby pamiętajmy, że każda oferta franczyzowa na rynku, mimo że powiedzmy jest zupełnie z innego, innej dziedziny, jest swego rodzaju konkurencją dla mojej oferty, tak?
<laughs> Mhm.
Bo jeśli ktoś szuka franczyzy, prawda, to może być właścicielem kawiarni, ale równie dobrze może otworzyć, prawda, salon piękności. Okej?
No tak, no powiedzmy, że tak, no.
No i teraz kontynuując moją myśl, nie chciałbym ułatwiać sprawy moim potencjalnym konkurentom.
Okej. Mhm. I mówić, mówić im, co robią źle.
Dokładnie.
<laughs> Rozumiem.
Natomiast, natomiast uważam, że przede wszystkim zanim zacznie ktoś proponować franczyzę, to powinien wiedzieć, że ten biznes jest rentowny.
Mhm.
I to, co mógłbym zarzucić jakimś tam projektom, nie wymieniając absolutnie nazwy, to jest to, że bardzo często jakby proponują franczyzę, nie mając tego konceptu sprawdzonego.
Mhm.
To jest to, co powiedziałem na samym początku, tak?
Mhm.
Jeśli nie masz własnych jednostek, jeśli nie masz sprawdzonego biznesu, jeśli nie nauczyłeś się, nie połamałeś, prawda, rąk, nóg na tym biznesie, to dlaczego to proponujesz innym i mówisz im, że ich nauczysz ten biznes prowadzić?
Mieć swoje. Mhm.
To nie do końca uważam, że jest w porządku.
Mhm. Jakie błędy popełniają franczyzobiorcy według ciebie?
E, <laughs> nie słuchają nas.
Nie słuchają.
<laughs> Nie, oczywiście żartuję.
Mhm.
Wiesz co, no to, to jest tak, no jesteśmy różnymi ludźmi, wszyscy jesteśmy dorośli i powiedzmy czasami jest tak, że ktoś ma powiedzmy bardzo mocno zakorzenione pewne poglądy i pewne podejścia do biznesu.
Mhm, jasne. Mhm.
Bike Cafe to od samego początku było wywracanie stołu do góry nogami, tak? To jest nasze podejście do biznesu, nasze podejście do relacji biznesowych jest bardzo często zupełnie inne niż w, w innych firmach, tak? Oczywiście moim zdaniem pozytywnie. Dla mnie najważniejsze jest budowanie relacji międzyludzkich. Na tym opiera się biznes, dobry biznes, tak?
Mhm.
Uczciwy biznes. Okej? I teraz e, e, uważam, że to za niezwykle istotną w ogóle element w pozyskiwaniu franczyzobiorcy i nawiązywaniu z nim tej relacji, tak? E, jakie było pytanie?
<laughs> Ciekawe, że no, o błędach, tak?
A o błędach franczyzobiorców, okej.
No tak, i jakby, jakby no tutaj mówisz o, o kwestiach charakteru, tak jakby to, to zupełnie normalne, że czasami są ludzie, z którymi chcemy współpracować, czasami są ludzie, z którymi kompletnie nie chcemy współpracować, czasami są ludzie, z którymi musimy współpracować. No w wypadku franczyzy to nie jest, tu nie muszą, tak?
Tak.
Mogą, mo, mogą tego nie robić, tak? To jest ich wybór, więc jakby kwestia tej chemii między franczyzodawcą a franczyzobiorcą to jest jakby tutaj poboczna sprawa. A mi chodzi o taki, według ciebie, dla, że ludzie, ludzie podejmują jakąś decyzję i jakby gdzieś wiesz, że nie jest to kwestia charakteru, tylko nie wiem, no ktoś ewidentnie się porywa z motyką na słońce, nie wiem, no...
No to jest, do, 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 idziesz w dobrym kierunku.
Hmm?
Wydaje mi się, że najczęstszym błędem jest zbyt wygórowane oczekiwania.
Okej, no właśnie.
Nie?
Mhm.
I to jest, to jest coś, z czym się spotykamy bardzo często. Natomiast rozwiązaliśmy to, może ciebie zaskoczę, ale bywa tak, że ktoś chce z nami rozpocząć współpracę, ale my nie chcemy z nim.
No właśnie.
I najczęściej wynika to z zbyt wygórowanych oczekiwań.
Mhm.
Okay? Nie chcę tu podawać konkretnych kwot, yy, przykładów i tak dalej, ale bardziej chodzi o to, wiesz, bo nie sztuką jest sprzedać franczyzę.
Jasne, jakby no nie, nie, nie o to mi chodzi, tak?
Sztuką jest ją utrzymać.
No tak.
Okay?
Mhm.
Eee, I ja nie mówię, że żaden z naszych franczyzobiorców nie miał, wiesz, fail story, nie? Zdarzały się, no bo to jest normalne przy takiej ilości. Ale jednak dziewięćdziesiąt dziewięć procent ma success story, tak?
Mhm.
E, to jest raz. A dwa, że no były takie przypadki, że do nas przychodzi i powiedział, chcę pięć rowerów na dzień dobry, nie chcę przy tym nic robić, znajdźcie mi pracowników, znajdźcie mi lokalizację, znajdźcie mi, tak, znajdźcie mi wszystko i ja tylko wykładam kasę na, i księgową.
Mhm. Ja sobie tak, a jeszcze znajdźcie mi pracowników, tak? Okej. I księgową.
Ja tylko wystawiam kasę na stół i tyle.
Błagam, księgową. Mhm. No to też tak nie działa, no właśnie.
No nie, to tak nie działa, nie?
Mhm.
To tak nie działa, to, to nie jest tego typu biznes, tak?
Mhm.
A drugi błąd, bardzo często ludzie, nie mówię, że już nasi franczyzobiorcy, ale ludzie, którzy do nas przychodzą, jakby oczekują, że jest to prosty biznes, na który właśnie tylko wykładamy pieniądze i tak jak powiedzmy one gdzieś tam na koncie bankowym, chociaż bardzo marne, ale jakiś procent przynoszą, to że to jest na takiej zasadzie. A to też tak nie działa. My wymagamy, zwłaszcza w etapie wdrożenia e, i jakimś tam pierwszym okresie czasu, żeby franczyzobiorca się zaangażował bardzo mocno, bo
Mhm. No tak. No bo później to są dla was problemy. No tak, to, to generuje...
poza tym powiedz mi, jak to jest, że powiedzmy najgorszy szef i najgorszy, najgorszy szef to jest taki, który od ciebie wymaga czegoś, czego sam nie potrafi.
Mhm. Mhm. No tak.
Nie? I teraz wyobraź sobie, że jest franczyzobiorca, który nie potrafi zaparzyć espresso, a wymaga tego od swojego baristy.
Mhm. No słabo.
Słabo, nie?
Słabo. Dobra, schodzimy na temat kawy wreszcie. On nam tu pięknie pachnie. Bo mamy tak, ale to za chwilkę o tym, o back, back dripie za chwilę. Natomiast teraz jeszcze, no jakby mm, nie pozostałeś, nie pozostaliście, to właściwie już rodzinna firma, nie pozostaliście tylko przy tylko no, kwestii franczyzy. Teraz wiadomo, trend eko bardzo mocno rozwinięty. To już właściwie, tak jak już wcześniej rozmawialiśmy, przestaje być wyobrażalne, żeby gdzieś były kubki z plastikowymi zakrywkami czy plastikowe słomki. No i właśnie, i powiedz mi, tutaj pojawił się pewien pomysł u was. I ja już nawet widzę jego realizację.
Tak, ty widzisz, państwo jeszcze nie widzicie.
Tak, ale to będzie widać.
Zrobimy zdjęcie, państwo też będziecie widzieć. Eee, no dokładnie, no tutaj jest tak, że w, stwierdziliśmy, że kierunek eko jest dla nas bardzo istotny.
Mhm.
Od samego początku mamy kawę z certyfikatem ekologicznego rolnictwa, od samego początku zasilamy rower siłą ludzkich mięśni podczas jazdy, e, od samego początku ta ekologia jest dla nas niezwykle istotna.
Mhm.
Natomiast e, może ciebie zaskoczę lub też nie, ale bardzo często e, kubki, które mamy jednorazowe, e, wydają się papierowe. Natomiast warstwa, która powoduje, że wlewając do nich wodę, one nie przemakają, jest warstwą P E po prostu, czyli plastikiem, tak?
Nie przemakają, nie jest papierowe. Mhm. Mhm. Tak.
Nie mówiąc już o przykrywkach plastikowych, tak, wieczkach, które oczywiście, że są plastikowe, tak?
No to już w ogóle.
Ale bardzo często wydaje nam się, że kubek papierowy jest papierowy i się z tego cieszymy, że jest eko, a tak naprawdę on nie do końca jest eko.
Nie, no nie. Mhm.
W związku z tym, no, biorąc pod uwagę ilości, które my zużywamy i na naszych rowerach, stwierdziliśmy, że jest to dla nas priorytet, jeśli chodzi o zmianę tego i odejście od kubków, które mają warstwę P E.
Mhm.
W związku z tym postanowiliśmy wprowadzić kubki w stu procentach biodegradowalne i kompostowalne w warunkach przemysłowych. Kubki składają się z pulpy celulozowej, a warstwą, która powoduje, że ten kubek jest nieprzemakalny, jest P L A, czyli biopolimer. Tak?
Mhm.
To jest bioodpad, czyli powinien trafić do odpadów bio. Potem trafia do kompostowalni przemysłowych, które się niezwykle mocno rozwijają w Polsce i powstaje ich coraz więcej. Ten kubek potrafi zniknąć w stu procentach. Tak? Nie zostaje tak jak plastik.
Mhm. Czyli rozumiem, że te kubki, te kubki wyrzucamy teraz, jak segregujemy do odpadu bio.
Dokładnie, dokładnie tak jak wskazuje to informacja zamieszczona na kubku.
Okej. Mhm. Mhm. Okej.
Tak? Co więcej, wieczko do tego kubka jest również zrobione z pulpy celulozowej, w związku z tym również jest kompostowalne i biodegradowalne.
Mhm. No właśnie.
Tak?
E, a z racji tego, że uważam to za bardzo dobry kierunek i dużą zmianę, tak, na rynku gastronomicznym w Polsce, zresztą nie tylko w Polsce, ale też w Unii Europejskiej, bo trzeba podkreślić, że od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku opakowania, które mają plastik w sobie, muszą jakby zniknąć i nie mogą być używane, tak?
Mhm. Dokładnie tak.
I tutaj Komisja Europejska jednoznacznie zaleca tego typu opakowania, jakie trzymam w ręku, jako dobry kierunek opakowań jednorazowych. Postanowiliśmy jakby ten sam produkt proponować też do klientów zewnętrznych poza sieci Bike Cafe.
Mhm.
W związku z tym powstał projekt ekokubki kropka p l. Zapraszam na naszą stronę, można zdecydowanie więcej poczytać na ten temat, tak?
Mhm.
Eee, no i pokrótce tyle.
Pokrótce tyle. Będzie, będzie wszystko widać na zdjęciu, będzie też oczywiście przy, przy tym artykule, przy podcaście będzie też odnośnik, gdzie będzie można zobaczyć te kubki. No i mamy, no i teraz jeszcze idziemy w jeszcze jeden, w jeszcze jeden tor.
Tak, jeszcze jeden projekt kawowy, no dużo, dużo tego jest generalnie.
Tak, projekt kawowy, ale pięknie nam tutaj pachnie, naprawdę. Też, też pokażemy to na zdjęciu.
Tak, no to jest koncept, koncept, który <laughs> również się narodził tak naprawdę z potrzeby. Tak, z racji tego, że gdzieś tam od zawsze rodzinnie jesteśmy związani z wyjazdami w różne części świata i generalnie podróżami, a jak doświadczenie pokazało, napicie się dobrej kawy w zupełnie nowym miejscu często graniczy z cudem.
Mhm.
E, Dobrej kawy, mam tutaj przede wszystkim na myśli kawę specialty coffee, bo taką właśnie kawą jest backdrip.
Mhm. Taką, mhm.
No to stwierdziliśmy, że też wywrócimy stół do góry nogami i dlaczego tej kawy nie zabrać ze sobą, tak?
I nie w termosie, co więcej.
I nie w termosie, czy nie w dripie, czy nie w jakimś innym systemie alternatywnym, bo takie oczywiście istnieją, ale w, w sposób taki, który możesz wsadzić do kieszeni, bo te saszetki możesz po prostu wsadzić do kieszeni czy do plecaka i zabrać ze sobą gdziekolwiek chcesz.
Mhm.
Jedyne, co potrzebujesz, to gorącą wodę i kubek, tak? W związku z tym powstał, powstał taki produkt.
Tak. Hmm?
Co ciekawe, jakby coraz więcej ludzi go zauważa, coraz więcej ludzi do nas wraca, coraz więcej ludzi lubi tego typu kawę, tak? To jest dla nas super wiadomość. No i z pewnością będziemy, będziemy ten produkt dalej rozwijać i dalej promować.
Mhm. I on, jak rozumiem, jest też dostępny na, jakby franczyzodawcy go też otrzymują, tak?
Tak, franczyzobiorcy, franczyzobiorcy również, również sprzedają to na rowerach Bike Cafe.
Mhm. Franczyzobiorcy. Mhm.
No jest to naturalny jakby naturalne to, że ten produkt jest dostępny na rowerach Bike Cafe, ale też coraz więcej kawiarni, czy coraz więcej punktów e, tą kawę sprzedaje.
Mhm. Mhm.
Jak sprzedaje